Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy czwartek, dwudziestego drugiego grudnia. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Czwartek, dwudziestego drugiego grudnia. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Czwartek, dwudziestego drugiego grudnia. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Czwartek. Najpierw standardowo oczywiście zaczynamy od osób spod znaku barana. Karta czwórki kielichów pokazuje, że w dniu dzisiejszym możecie coś przeoczyć, czegoś nie zauważyć, a coś może umknąć waszej uwadze. Mogą być też takie sytuacje, w których tak naprawdę wy odwracacie wzrok od czegoś takiego oczywistego, że to wy świadomie nie chcecie na coś patrzeć. Osoby spod znaku byka. U was najważniejszą rolę w dniu dzisiejszym mogą odegrać dzieci, osoby młodsze. Karta pokazuje, że warto inwestować w coś zupełnie nowego. Karta też może symbolizować jakieś takie drobne wydatki. Jeżeli chodzi o bliźnięta, król buław. U Was karta może wskazywać, że powróci jakiś mężczyzna z przeszłości. Ktoś, kogo znacie, wasz przyjaciel, ex, a jakiś bliski kolega. Jeżeli jesteście mężczyznami, to w dniu dzisiejszym warto zadbać o swój wygląd fizyczny, a jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać bardzo atrakcyjnego mężczyznę. Osoby spod znaku raka. Karta szóstki kielichów może wskazywać, że powrócą sprawy z przeszłości, osoby z przeszłości, być może coś jeszcze nie zostało zakończone. Karta też może wskazywać na narodziny dziecka, na informacje, w których dowiadujecie się o jakiejś ciąży. Tutaj też może być taka sytuacja, że to wy tak naprawdę myślami będziecie wracać do tego, co już było. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, ktoś może podążać w waszym kierunku, być może to wy też będziecie gdzieś akurat szli w kierunku czegoś całkowicie nowego. Karta szóstki mieczy pokazuje również taki wzmożony kontakt drogą zdalną. A jeżeli chodzi o panny, w dniu dzisiejszym możecie poczuć się zakompleksieni. Może ktoś wytknąć wam wasze wady, wasze niedoskonałości. A dziś też możecie mieć kontakt z taką osobą, która się czuje dość niepewnie, a jest tak zwaną szarą myszką. Jeżeli chodzi o wagi, w dniu dzisiejszym możecie mieć taki bardzo zły dzień pod względem psychicznym. Możecie mieć kontakt z osobami, które na przykład mają depresję, depresję, leczą się psychiatrycznie, bądź też karta dziesiątki mieczy może oznaczać, że to wy w dniu dzisiejszym będziecie mieć kontakt właśnie z jakimś panem psychologiem, psychiatrą. A tutaj ogólnie karta, gdzie może się okazać, że ktoś bliski wsadził wam przysłowiowy nóż w plecy. Osoby spod znaku Skorpiona, rycerz buław, czyli przemieszczanie się, podróż, takie Życie w ciągłym biegu. Tutaj karta też może symbolizować różnego rodzaju takie przygody jedno, jednonocne, albo też po prostu jakiś flirt, romans. A jeżeli chodzi o strzelce, karta śmierci. Dziś będziecie świadomie wchodzić coś nowego. Świadomie będziecie kończyć jakiś etap swojego życia, tak więc jest to bardzo dobra karta, aby zapoczątkować coś całkowicie nowego. Osoby spod znaku Koziorożca, karta świata symbolizuje, że w dniu dzisiejszym będziecie mieć kontakt z osobami z daleka, z zagranicy. Być może to Wy wybierzecie się w jakąś daleką podróż. Karta również oznacza taki moment, w którym pewien etap w Waszym życiu właśnie dobiegł końca. Tutaj jako rada karta też pokazuje, żeby bardziej otworzyć się na to, co obce, żebyście um, dali zauważyć się światu. Jeżeli chodzi o wodniki, karta drzewa życia, czyli blokady na całej linii. Tak więc starajcie się w dniu dzisiejszym nie załatwiać żadnych poważniejszych spraw, z tego względu, że i tak nie wszystko pójdzie po Waszej myśli. I jeżeli chodzi o ryby, karta trójki kielichów. W dniu dzisiejszym możecie uczestniczyć w jakiejś imprezie, w jakimś spotkaniu towarzyskim, możecie coś opijać, coś świętować. Tutaj karta pokazuje, że jeżeli na przykład jesteście w stałym związku, może się okazać, że jest jeszcze ktoś trzeci. Też karta wskazuje na takie sytuacje, które mogą Wam się wydać dość niepoważne, infantylne, bądź też to Wy poczujecie się w ten sposób potraktowani. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę oczywiście udanego dnia i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!